Cześć Wam wszystkim przy kolejnych szerszeniach. No znowu tam, gdzie nie powinny być. Zrobiły sobie gniazdko też w podbitce. Tylko teraz nie wiem, czy wchodzą do elewacji, czy po prostu e, wisi gniazdo. Zaraz się dowiem. Postaram się tutaj wymontować parę tych plastikowych deseczek. Udało mi się dotrzeć do gniazda. Po odkręceniu tych plastikowych elementów jest gniazdo, wisi. Zobaczcie. Nie jest one może duże, ale siedzą na gnieździe. Myślałem, że siedzą w elewacji, bo na początku nie zauważyłem ich. O, pięknie pracują. Mają dużo miejsca na rozbudowę. Lepsze jest to, że znowu okazuje się, że wejście mają tutaj przy kabelku. Idą sobie wzdłuż ściany i dopiero tam jest gniazdo. Czyli znowu tam, gdzie jest wejście, czyli znowu okazuje się, że tam, gdzie jest wejście, tam nie ma gniazda, tylko gniazdo jest zupełnie w innym miejscu. Znaczy tutaj wiaderka żadnego nie włożę, będę musiał je zatruć. Wszystkie szerszenie będę musiał zatruć razem z królową. No niestety, tak czasami też jest, że muszą zginąć. Niech popracują, idę po trutkę. No trudno, czas się pożegnać. Mam nadzieję, że trafiłem królową, bo o to mi chodziło, ona jest najważniejsza. Tak jak widzieliście, psikanie na takie gniazdo to też nie jest bezpieczne, bo one mimo dostania trutki momentalnie wylatują. Na mnie na siatkę tutaj wskoczyło, nie wiem, chyba z trzydzieści sztuk i poleciało. No tak ta trutka działa, że one za chwilę dopiero padną. Także samodzielne psikanie to wiąże się z dużym ryzykiem.
Królową mam, to jest najważniejsze. To jest ona. Teraz przez to, że dostała trutki, ona się trochę skurczyła, mięśnie przy, przykurczyły się trochę. Zaraz wam pokażę, jak wygląda zwykła robotnica. Jest dobre porównanie. Królowa i zwykła robotnica. Teraz muszę tutaj resztę tych szerszeni uprzątnąć. Do wiaderka wrzucę te martwe. Tutaj wszystko poprzykręcam tak, jak powinno być. Wszystko doprowadzone do stanu sprzed rozkręcenia. No i tyle. Robota skończona. Słuchajcie, gniazdo zlikwidowane, zagrożenie też. Wy się trzymajcie, do następnego. Cześć, hej.